Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony DJKuba i chciałem wam pokazać, tak się zaprezentować chwilowo po prostu kawałek gierki, bo kupiłem sobie The Forest, jak możecie zauważyć, i chciałem się spytać, czy chcecie ją zobaczyć u mnie na kanale. Jeśli tak, zostawcie łapkę i komentarz. To nagram to, a jeśli nie, po prostu to ja i tak czy tak będę sobie pykał w tą gierkę, bo jest spoko. A to, czy będziecie chcieli znowu oglądać u mnie, to już wasza tak naprawdę rzecz w tym. Ptaka zabiję. O luj. Pierwsze drzewo, które zetnę? Nie, w tamtą. Gdzie lecisz? Stój, stój. Chodź. Chodź. Stop. Dobra, także ja wam dziękuję. Do zobaczenia, cześć.